Dzień dobry, jestem aureox, a dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak gościu z YouTube'a, młodszy gościu, trafił kruka. Robił sobie opening megaboxów i chłop sobie tak o trafił kruka, ale jeszcze zanim, proszę, strzel w tym momencie łapeczkę w górę, róbmy tak. Jedna łapka w górę to jest jedna gra więcej z Aureoxem. Zobaczmy, ile będzie tych gierek z Aureoxem. No i pamiętajcie też, żeby zasubskrybować mój kanał, bo lecimy po trzydzieści tysięcy subskrybentów. Kto by mógł, to naprawdę dziękuję bardzo. No i słuchajcie, chciałbym jeszcze też odpowiedzieć, zanim wam jeszcze pokażę ten opening, chciałbym też wam odpowiedzieć na kilka pytań. Bo na pewno widzieliście ostatnio na mojej społeczności pojawiła się ankieta, czy jeżeli będę nagrywał Minecraft, czy będziecie mnie dalej oglądać. No i teraz porozmawiamy sobie o tym, tak samo porozmawiamy sobie o mojej twarzy, także oglądaj ten film sobie do końca. Jeżeli możesz, to jest taki dla mnie wyjątkowy film, jeżeli możesz, obejrzyj go do końca. No i tak, planuję sobie za- zacząć też nagrywać Minecrafta. Tylko mam do was bardzo ważne pytanie, czy lepiej nagrywać na tym kanale raz Brawl Stars, raz Minecraft, czy mam zostać na Brawl Starsie i cały czas yy, nagrywać Bro, Brawl Stars, czy może jednak założyć nowy kanał i nagrywać tam Minecrafta? Co myślicie? Albo nagrywać sobie jeszcze na zmianę. Raz będę nagrywał Brawl Stars jeden dzień, a drugi dzień będę nagrywał Minecraft. I to wszystko by zależało od was. Napiszcie mi teraz w komentarzu, proszę, jak to zrobić najlepiej. Czy, albo napiszcie mi, czy po prostu oglądalibyście, gdybym zrobił coś takiego, że raz Minecraft, a raz Brawl Stars, bo wbrew pozorom, naprawdę Minecraft jest bardzo ciekawą gierką. Nie wiem, czy oglądacie, zapewne oglądacie odcinki u y, SmileSlow, u SmileXa. Naprawdę są mega kozackie odcinki z T N T dla przykładu. Robimy sobie chowane. To jest serio fajna gierka, dlatego kto by mógł, to dajcie znać w komentarzu, co ty myślicie, czy warto, czy, y, czy byście mnie w ogóle oglądali wtedy, no nie? To jest dla mnie bardzo ważne, bo ja oczywiście jestem dla was, oczekuję waszej odpowiedzi, nie chcę oczywiście zmieniać od razu kontentu, dlatego napiszcie w komentarzu, bardzo potrzebuję wasz, waszej pomocy teraz. Kto by mógł, to serio, dziękuję bardzo. No i co? Kolejne, kolejna zagadka. Kiedy będzie moja twarz? He, aureox, czy pokażesz twarz? Generalnie planuję tą twarz pokazać i to całkiem niedawno. Jeżeli, he, przykładowo, byście zostawili pod tym filmem pięć tysięcy łapek w górę. pięć tysięcy łapek w górę byście zostawili pod tym filmem, z automatu nagrywam chyba filmik z twarzą. pięć albo nie, sześć tysięcy, bo pięć to myślę, że byście zrobili chyba. Chociaż no, no nie wiem, jakby się każdy zmobilizował na pięć tysięcy łapek, no słuchajcie widzowie, albo sześć tysięcy, myślę, że nagrałbym taki pierwszy filmik z twarzą, to by mnie naprawdę bardzo zmotywowało. Oprócz tego fajnie by też było, jakby każdy jeszcze mógł udostępnić ten film, jakby, żeby widziało to jak najwięcej, yy, jak najwięcej osób. No i wtedy pomyślelibyśmy o twarzy, żeby nagrywać z twarzą. Oczywiście byłyby wtedy odcinki z twarzą, live'y z twarzą. Hmm.
Czy to jest do zrobienia sześć tysięcy łapek w górę albo pięć? No ja myślę, że to jest, ponieważ średnio oglądają moje filmy ostatnio tak minimum, to jest takie dziesięć tysięcy osób. Także jeżeli każda osoba by kliknęła łapkę w górę, o, to by było nawet ponad. No jestem ciekawy, jakie macie zdanie na ten temat. Piszcie oczywiście te komentarze. No i co? Zanim jeszcze, yy, albo nie, dobra, idziemy w tym momencie, przechodzimy do openingu, idę wam pokazać, jak to się stało. Oglądajcie film do końca, ponieważ pod koniec jeszcze po tym openingu coś też ważnego mam do przekazania. Okej, widzimy się za chwilę. Okej, jesteśmy z powrotem, przejdźmy zatem do openingu. Polecam film oglądać do końca, żeby zobaczyć, jak chłop trafił kruka. Uwaga, lecimy. dwadzieścia jeden małych skrzynek, cztery big boxy. No zobaczmy, jak mu to będzie szło. Otwiera sobie na razie małe skrzyneczki. Oglądajcie, widzowie, filmik do końca, spójrzcie, jak to się wydarzy, jak to jest możliwe, że chłop sobie trafia kruka, tak o. No jeszcze pod koniec coś wam znowu powiem na temat, yy, na temat mojego kanału, czy coś będzie się zmieniało. Także oglądajcie ten film dalej, a my lecimy. Na razie jak widać trafia, no nic w sumie, monety, punkty mocy, ale to nic, za chwilę przejdziemy, uwaga, ile ten film trwa bardzo, jest krótki, także polecam sobie oglądać, już czterdzieści sekund, pięćdziesiąt, prawie minuta. Okej, no dobra, ma, ma dwanaście skrzynek jeszcze, otwiera dalej. Tu chyba nic nie będzie w tych małych skrzynkach, ja już dobrze nie pamiętam, i, ale też nie chcę tak spoilerować. O, trafił gemy, trzy gemy. O, tuś patrzę, jakąś ofertę specjalną, dobra. O, chłop kupuje megaboxa, y, big boxa. A nie, nie kupił jednak, dobra. Okej, małe skrzynki, dobra, lecimy dalej, zobaczmy. Ma jeszcze osiem małych skrzynek bodajże, dobra. osiem, no i lecimy dalej. O, bilet trafił, kozak, siedem. Co trafia dalej? Nie wiem. O, dwanaście gemów, co? To niezły gość jest. Dobra, dwadzieścia jeden monet, okej. Klikamy dalej, bilety. Znaczy klikamy, on klika dalej, sorry, ja mówię. <laughs> Okej, ma jeszcze ile skrzynek? O, znowu bilety trafił, trzy małe skrzynki i zaraz przechodzimy do big boxów, widzowie. Oglądajcie film dalej, zobaczcie, co tutaj się wydarzy. Dobra, dobra, lecimy dalej, jedna skrzyneczka, o, trzy gemy dostał. O, uwaga, teraz co się będzie działo, ostatni big box. I patrzcie to, widzowie! Kruk! Trafił kruka z big boxa. To jest, no, nie wiem, no jak tak można? <laughs> Kruk wystrzeliwuje trzy zatrute sztylety. Mm. A ja ostatni raz, kto pamięta jaką ostatnią, kto mnie słyszy teraz, napiszcie, jaka moja jest ostatnia legenda, którą trafiłem. Tra- uwaga, dodam, y, że trafiłem tylko i wyłącznie jedną legendę. Patrzcie to, widzowie. Możecie wbić, zostawić mu łapkę i napisać, że jesteście od Aureoxa. O, albo napiszemy tak, pozdro od Aureoxa, Aureoxa. E, no i zostawcie łapkę w górę pod moim komentarzem, zobaczymy, ile będzie osób od ten, o, ode mnie, nie? No i co? Pokazałem wam, jak trafił Leo, y, legendę Kruka. To teraz przejdźmy zatem jeszcze do ważnej informacji. Oglądajcie film dalej. Widzimy się już za moment. A więc, widzieliście, jak chłop trafił sobie kruka. Teraz zagram sobie jeszcze jedną gierę. No i coś wam powiem. Słuchajcie.
Czy zamierzam nagrywać Minecrafta? Ha, ha, ha. To jest bardzo ważne pytanie. Tylko też potrzebuję, tak jak mówiłem wcześniej, potrzebuję waszej odpowiedzi, czy oglądalibyście dalej mój kanał. Bo ja się zastanawiam, czy zrobić coś takiego, już to mówiłem, ale wspomnę jeszcze raz, kto na przykład sobie przesunął film czy coś. Czy zrobić coś takiego, żeby założyć nowy kanał, dla przykładu, i nagrywać tam Minecrafta, chociaż nie wiem, dla mnie to jest mały sens, żeby coś, no nie widzę w tym sensu, żeby tak zrobić, albo po prostu na tym na kanale na, muszę się skupić, żeby nagrywać coś w stu procentach. Po prostu napiszcie w komentarzach, czy, czy lepiej, nie wiem, czy może nagrywać tego Minecrafta, albo na, na zmianę po prostu to robić. Jeden dzień byłby Minecraft, jeden dzień byłby Brawl Stars. I napiszcie w komentarzu, co ty myślicie. Moim zdaniem serio jest to dobry pomysł. Mo a kto wie, czy wtedy nie pokazał, nie nagrywałbym już filmików z twarzą. Tak jak mówię. Kurczę, no tak myślę o tym Minecrafcie. Jeżeli, no fajnie, jeżeli by była fajna aktywność, ludzie by chcieli to oglądać. Yy, naprawdę zmieniłbym chyba na Minecrafta. Minecraft jest naprawdę też ciekawą gierką. No... Zobaczylibyście, że serio fajnie to się ogląda. Można w Minecrafcie możemy robić sobie różne zabawy. Dla przykładu w Minecrafcie możemy sobie grać planszówkę. Wjeżdżasz na, dla przykładu na jakieś pole i możesz, yy, wykonujesz jakiś challenge, zadanie. To jest coś typu content jak u Freeza, mają takie odcinki. Dlatego na, napiszcie koniecznie w komentarzu, czy chcielibyście może coś takiego, no bo w Brawl Starsie no to ciężko coś takiego zrobić. Po prostu nie da się, no nie. Yy, no... No i tak jak mówiłem, nie? Chyba że zostawicie sześć tysięcy łapek w górę, albo sześć i pół, to nagram, uwaga, filmik z twarzą. Na, jak zostawicie sześć i pół koła łapek, to ja myślę, że od razu nagrywam dla was filmik z twarzą moją. Tego, to, a nie, i to nie byłby, że, że jak Instagram, tak jak robię na live'ie, tylko byłby to normalnie filmik z kamerką, myślę, że pokazałbym wtedy, no, twarz, nie? Jakbyście zostawili te sześć i pół koła łapek, serio, bo to by było mega motywujące, że ty, taka liczba osób chciałaby mnie zobaczyć. <laughs> Dobra, lecimy, muszę mi tutaj pokonać gościa. No i słuchajcie widzowie, dzisiaj odpalę też live'a, bo to też ważne jest, posłuchajcie mnie teraz. Odpalę live'a, coś koło godziny, nie wiem, tak może myślę, że szesnasta albo piętnasta trzydzieści, także zostawcie teraz sobie suba z dzwoneczkiem, żebyście wiedzieli. Taki czerwony przycisk na dole i zaznaczcie sobie też dzwonek, żebyście wiedzieli, kiedy mam live'y, żebyśmy mogli sobie razem wspólnie pograć, bo ja na live'ach gram razem z widzami. A czy my teraz wygrywamy? Tak, wygrywamy, tylko czy, czy teraz się uda wygrać? Czekaj, bo tego bula, nie, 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 szybko poróbmy go, dobra. Co? pięćdziesiąt procent? Dlaczego? No nie gadaj, że przegramy pod sam koniec. Nie, nie. Ja nie wierzę, dziewięć procent więcej mieli. Porażka, no dobra, trudno, okej. Bonusy jakieś dostałem, nic nie dostałem. No i zobaczcie widzowie, mam też klub dla sub... O, mój klub! O, tu trochę osób wyszło. Ej, kto by chciał dołączyć do tego klubu Aleluś Team? Zostawcie łapkę w górę i suba. Subskrybentów będę wpuszczał do klubu. To niezły klub. No dobra, poczekajcie. Zagram sobie teraz jeszcze coś takiego może jak oblężenie. O, oblężenie. Ty, ciekawe jak mi pójdzie. Ty, ty, ile tu mam parków? siedem tysięcy dwieście.
Ej, i jeszcze bardzo ważna informacja, kto mnie teraz słyszy, bo jak wiecie, SmileX nagrał filmik, w którym wbił pięćset pięćdziesiąt pucharków bez wychodzenia z gry. Napiszcie teraz w komentarzu, kto mnie jeszcze słyszy, czy mam go pobić i zrobić sześćset pucharków bez wychodzenia z gry. Czy pobić ten rekord, widzowie? Napiszcie teraz, czy mam to zrobić. Jeżeli tak, myślę, żebym się tego podjął. A, i uwaga, jeżeli miałbym to zrobić, czy solo, czy duo? On też się o, o tym pytał na filmie, dlatego też wam się o to spytam, no bo jestem po prostu ciekaw, jak będzie sprawiedliwiej. Czy, czy będzie sprawiedliwie na przykład jak to zagram y, duo z kimś, czy nie będzie sprawiedliwie? Co myślicie o tym? No mówię, dajcie znać w komentarzach. Ten film jest bardzo ważny, także no mam nadzieję, że sobie go nie przewinęliście. Zobaczymy, ile osób go ogląda jeszcze, nie? Możecie napisać w komentarzu. Dobra, okej, lecimy. Ty, pa, wygrywamy to? Tą Piperkę muszę porobić, Piperko, chodź tu, tu, tu. Jest, porobiłem ją, lol, jaki farcik. Jak, e no, łatwa giera. He, sto do zera. To jest, to jest mistrzostwo świata, nie? Ty, jakieś epickie zwycięstwo. Co jest grane? O co chodzi teraz? Ej, patrzcie, są jakieś igrzyska mocy. Kozak to jest. O gościu, ludzie tu już mają po tysiąc pucharków. Co jest grane? Globalne, lokalnie, okej. Kotwa, co jest grane? Bieżący poprzedni. Ej, napiszcie mi w komentarzu, o co z tym chodzi. Ja pierwszy raz coś takiego widzę. Za jeden dzień będzie to wyzwanie. Lol, kozak to jest. A dobra, idę sobie jeszcze zagrać teraz zadymę. No i jeszcze trzeba coś o czym powiedzieć. Słuchajcie, też kolejna bardzo ważna sprawa. Jeżeli macie Facebooka, to będziecie mogli być razem ze mną i ze Smilixem w naszej grupie na Facebooku. Grupa nazywa się tak jak Smile, tak jak SmileX na YouTubie, SmileX. Wpisz, wystarczy, wystarczy, że wpiszecie sobie po prostu jego nick w YouTube'a. I jest taka grupa osiem tysięcy członków bodajże tam jest. Kto by chciał być na tej grupie? Tam jestem ja, SmileX. Możemy sobie razem tam popisać, kto będzie chciał pograć. E, macie tam nasze twarze, kto jeszcze nie widział. Tam jest mój Facebook, kto nie widział oczywiście. Dużo osób mnie zaprasza, no ale ja jeszcze nie mogę przyjmować zbytnio. E, I słuchajcie, jeżeli nie chce wam się wpisywać teraz, aureox, nie, no nie chce mi się wpisywać, rozumiesz, o co chodzi. To słuchaj, nic, nic łatwiejszego. Masz link w opisie do tego, do tej grupy. Wystarczy, że zjedziesz sobie do opisu, przejdziesz sobie coś takiego jak e, grupa na Facebooku, klikniesz ten link i sobie dołączysz, a ja gwarantuję ci, że jeszcze dzisiaj cię przyjmę do tej grupy, będziesz sobie mógł zobaczyć, o czym tam piszemy. Ty no gościu, słuchaj, ja teraz do ciebie mówię, nie? Ja słyszałem, że cię w tej grupie nie ma. No jak to jest możliwe? Wszyscy są, a ciebie nie ma w tej grupie. Co to? Co ty robisz, gościu? Powiedz mi, jeszcze cię w tej grupie nie ma? Już teraz proszę, klikaj ten link w opisie. <laughs> Nie, żartuję sobie oczywiście, to jest dobrowolne, kto będzie chciał być w tej grupie.
No i co? Możemy sobie tam razem popisać, pograć, <laughs> po, wszystko. Macie nasze twarze tam. Dobra, a ja tutaj skupię się na gierce. A właśnie, kto jeszcze nie widział też, kto ma z was na Instagrama, możecie też mnie zobaczyć na Instagramie. Na Instagramie odpisuję swoim widzom, oczywiście nie każdemu, bo jest ciężko mi każdemu odpisać, no nie, ale staram się w większości odpisać. O, padłem, lol. Też macie link w opisie do mojego Instagrama, kto będzie chciał mnie zaobserwować. Już tam malutko mi brakuje do trzech tysięcy obserwujących. Tam, nie wiem, trzysta albo dwieście osób bodajże. To jeżeli byś mógł, to serio dziękuję ci bardzo. Okej, muszę tu chłopa porobić. Pa, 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 pa. Bu- bólu jeden ty. Ej, niestety przegrałem, dobra. No i tak jak przypomnę jeszcze raz, dzisiaj, mo- ej, bo ten klub Aleluś Team się rozpada, a ja nie chcę, ja ci pokażę jeszcze mój klub na koniec. Ja nie chcę, żeby ten klub się rozpadł. Zrobię dzisiaj live'a, na którym będę chyba wpuszczał do tego klubu. Ostatnio robię live jak wpuszczam i to jest fajne właśnie, bo ludzie sobie mogą dołączyć na live'ie. Patrzcie, to jest e, sześćdziesiąt, no pięćdziesiąt dziewięć ten, mamy czterdzieści jeden wolnych slotów. Jeżeli ktoś będzie chciał dołączyć do tego klubu, nie ma problemu, zrobię chyba dzisiaj live'a i będziecie sobie mogli wbić. No i co? Słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki ci, że obejrzałeś albo obejrzałaś. Widzimy się już dzisiaj jeszcze. Trzymaj się, do później. Elo, strzała, Benz.